W wiadomościach pod nowym, światłym kierownictwem zmiany, zmiany, zmiany. Zaczęli od tyłu, czyli od podawania, kto odpowiada za wiadomości telewizyjne. Poprzednio od dwa tysiące szesnastego roku odpowiadał zespół. W środku też jakoś inaczej. Zdarzają się tematy lekkie, niepolityczne, co nie znaczy, że stronią od propagandy. Ale i w niej jest kolejna nowość – stand-upy. Trawestując powiedzenie o politykach, kłamią, ale się dzielą. Zobaczcie sami.
Adrian Borecki, Wiadomości.
Negocjacje zapewne nie będą łatwe.
Tak zwany wyścig słoni niedługo będzie tylko straszył we śnie.
Dawid Helsner, Wiadomości.
I jeszcze jazda po T V N-ie.
Krytykować, gdy zapowiada Prawo i Sprawiedliwość. Chwalić, gdy pomysł chce wykorzystać, a termin realizacji narzucić Donald Tusk. Taki rollercoaster swoim widzom zafundowały fakty T V N w sprawie osiemset plus.
osiemset plus.
Propozycja Prawa i Sprawiedliwości to raczej nieskomplikowane zagadnienie, ale dla konkurencji było sporym wyzwaniem, jak o tym opowiedzieć, tak by skrytykować, ale tego, kogo trzeba, pochwalić.
Nie minęły nawet trzy dni, a Platforma złożyła w Sejmie projekt ustawy, aby osiemset plus obowiązywało już od pierwszego czerwca.
Przecież to nie ja będę dawał, mówi prezes Kaczyński i rzeczywiście na pomysły PiS złożą się podatnicy. osiemset plus już na Dzień Dziecka, teraz, zaraz, nie jako wyborczy wabik. W Sejmie leży już projekt ustawy i Koalicja Obywatelska pyta, kto jeszcze za? Gdzie leżą te pieniądze, które PiS już rozdaje? Gdzie jeszcze poza tym, co sami płacimy w podatkach?
Koalicja Obywatelska i Lewica, która wspiera projekt, zamierzają o ustawie mówić non-stop i codziennie.
Jak łatwo sypie się pieniędzmi bliżej wyborów.
Platforma chce, by projekt został rozpatrzony przez Sejm już w przyszłym tygodniu.
Można powiedzieć, że to już nie jest telewizja, to jest stan umysłu.
Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.